Dzisiejszy turniej rozgrywamy z okazji Dnia Samorządowca. Humory wszystkim dopisują, kondycja jest dobra, mamy zgłoszonych sześć drużyn, reprezentacja rodziców, Mukszok, Bojanowo, sołtysów, pracowników urzędu, radni nasi grają również, e, nauczyciele również wystawili swoją drużynę i sołtysi, więc cieszymy się, że frekwencja dopisuje, na, na trybunach mamy również bardzo dużą ilość kibiców, humory dopisują, mam nadzieję, że wszyscy z tego turnieju wyjadą zadowoleni i będzie dobrze.
Kto wygra?
No, myślę, że wygra najlepszy. Okaże się koło dwudziestej trzeciej, więc zapraszam, abyście pozostali.
Długo trenowaliście?
Trenowaliśmy każdego dnia, praktycznie po pracy w urzędzie chodziliśmy na salę i trenujemy.
Teraz urzędnicy dostaną wolne?
Jeżeli będą mieli jakąś kontuzję, to tak, ale jesteśmy tak dobrze wytrenowani, że nie spodziewamy się kontuzji. Liczymy na zwycięstwo.
Czatują. Nie wiem, czy przewodniczący się pomyli, to tu już czatują. Dobrze, dobrze!